Siemanko, witam Was serdecznie ze stolicy województwa świętokrzyskiego. Jesteśmy przy pięknym pałacu i tu zaczyna się moja dzisiejsza przygoda, na którą Was oczywiście zapraszam. Jest 5 minut po godzinie 9. Mamy sobotę. Ja miałem pociąg z Będzina o 7:16. Także bardzo szybciutko, Intercity, bardzo komfortowo. No i w sumie po 5 kilometrach, z czego było małe krążenie pod ten pałac, to jest chyba biskupów. Piękna budowla. Opuszczam Kielce. Są pagórki, jest fajny asfalt. Początek jest bardzo przyjemny. Ależ pięknie się tu górki prezentują. No to sobie zajrzymy na zalew Cedzyna. Hehe. No widoczek sztosik, powiem wam. Na razie moja wycieczka wygląda tak, że co chwilę się zatrzymuję, robię zdjęcia. Ale na tym polega wycieczka, prawda? Nie, że wsiadasz na rower i lecisz z punktu A do B bezmyślnie, tylko po to jeździmy, żeby oglądać, delektować się.
No mapa mnie prowadzi tamtą drogą, która leci po prawej stronie, ale skoro jest okazja przejechać kawałek brzegiem zbiornika, to nie może być inaczej. Panowie sobie rybki łowią, ale fajne miejsce. Woda, las, widok na jakąś górkę. Szlak rowerowy czerwony tędy prowadzi. Dla tych, którzy mają problem z jazdą w ruchu samochodowym, no jest tu chodnik, co prawda kostka i pofalowany, ale jest. Przepiękna wieża na kościele. Powiem wam, że podoba mi się bardzo. O, taka kupeczka. 7%. Uff. Na lewo krajno parcele. A my tutaj. Z całkiem ładnymi widokami. A no drogi takie, jakie są. Ale jakie są. Już myślałem, że będę walczył na polnej drodze. A tu coś takiego się pokazało. Po takich rowerówkach, a to nawet ciąg pieszo-rowerowy, a nie sama rowerówka. No ale po takich to można jeździć. Co my tu mamy? Centrum Tradycji Turystyki Kultury Gór Świętokrzyskich w Bielinach.
Jechałem szlakiem rowerowym czerwonym, chwilę zielonym. Teraz jestem na jakimś żółtym. Wygląda na to, że sporo tu różnych szlaków jest. Ale fajny las. O, coś tu padało chyba, mokrutka droga. Jakimś przelotnym opadem straszyli dzisiaj, ale stwierdziłem, że to nie jest powód, żeby się z domu nie ruszać. Jak 6%, 5%? Skąd? Płasko było przed chwilą. Ty mnie oszukujesz, ty. A nie, jest podjazd, nie? Tak z zaskoczenia mnie wziął. Po 33 kilometrach pierwszy zawodnik puścił się za mną w pogoń. No akurat nie miał szans, ale trochę ta błoga cisza ze strony czworonogów uśpiła moją czujność.
Ja pierdzielę, jak się tu fantastycznie jeździ, ludzie. Bajeczka. Kręto, lekko pagórkowato, praktycznie bez ruchu. Tylko uwaga, bo ja... A właśnie. Bym się naciął, a ja lecę tu. Jest trochę wiatru. No i będzie. Nawet może ciut silniejszy. Ale nie czołowy, raczej taki boczny, jak coś będę miał. I znowu ktoś może napisać, że a, źle wybrałeś. Trzeba było odłożyć to na niedzielę. No bo tak się składa, że jutro w niedzielę ma być 25 stopni, sporo słońca i prawie bez wiatru. No idealne warunki. Ale ja sobie postanowiłem w tym roku nie odkładać. Nie czekać na lepszą okazję, na lepsze warunki. Jeśli tylko można jechać, to jadę. Bo ja nie wiem, co będzie jutro. Może się okazać, że nigdzie nie mógłbym się ruszyć. I w ten sposób straciłbym 2 dni. A jak uda mi się szczęśliwie zakończyć dzisiejszą wycieczkę, to wtedy będę sobie mógł zrobić jeszcze coś jutro. Taka moja chłopska filozofia na ten rok wpadła i jej się będę trzymał.
Tak jakby rynek. Jakiś kościółek. O, to są jakieś stawy hodowlane chyba. 47 kilometr się zbliża. Prawie 2 godziny. Na razie bardzo, bardzo przyjemna droga. W większości właśnie taka pusta. Podjazdy jak są, to takie dosyć delikatne i tak sobie na młyneczku wjeżdżam na spokojnie. Co jest? I zgłupiał, bo myślał, że zacznę mu uciekać. Green Velo. O. Co my tu mamy? 11:25. Młoda godzina. Na razie jedzie się bardzo przyjemnie. Zjem sobie jakąś bułeczkę, odsapnę i lecimy dalej. Iwaniska!
No dobra wiadomość jest taka, że to 7. z 8 podjazdów na dzisiejszej trasie. A i też nie jest jakiś mega wymagający. Staszów zdaje się. I ostatni liczony podjazd tej trasy. A mamy, co mamy? 86 km w nogach i jakieś 82 do zrobienia. Z górki. Znaczy pod górkę, ale z górki. <laughs> A ja uparcie trzymam się jakichś chodników na podjazdach. O, naprawdę ta nie krajówka wojewódzka jest bardzo ruchliwa. Kierowcy sobie pozwalają tutaj na szybką jazdę. Ten Staszów to mam wrażenie takie miasto przelotowe. A może kawka. No jak widać, Staszów już opuściłem. Kawka wypita, wafelek zjedzony, trochę pogadane przez telefon. Na razie paskudny wiatr, ale zaraz tu widzę będę odbijał gdzieś w lewo, więc może przez chwilę chociaż nie będzie męczył. Fuh. Konie młoty. Aha. Powiat staszewski. Opuszczam powiat buski. Gmina Pacanów mnie wita. Jest i Pacanów, to jedziemy się przywitać z pewnym sympatycznym koziołkiem. <laughs> Nawet tutaj jest jeden, który żegna wyjeżdżających. Krajowa 7-3, ale jest piękne pobocze. Fajny most. Pode mną Wisła chyba. Ależ tu kawał rzeki. Szczucin.
Od Szczucina w stronę Tarnowa. Piękne drogi, powiem wam. Kawałek wojewódzką 984 bodajże, ale za chwilkę odbijam już w lewo. Może z pół kilometra tutaj tylko. Velometropolis, jak się okazuje. Po takim szlaku jadę. Zrobionym na serwisówkach. Całkiem spoko pomysł, nie? Witamy w Tarnowie. Żeby nie było, że mają to tylko bardzo złe drogi rowerowe. No to jest kilka odcinków bardzo dobrych. Za tamtymi blokami jest osiedle. Osiedle 35-lecia. Moja świętej pamięci babcia tam mieszkała. Moja mama się tam wychowywała. Częściowo i ja się tam wychowywałem. <laughs> Ależ wspomnienia. <laughs> Niesamowite. Odwiedzić takie miejsce na rowerze. No to trochę atrakcji Tarnowa. Ruiny starej synagogi.
To była bazylika. A tu mamy rynek. Tu sobie pan vloguje. Ale wspomnień, ja pierdzielę. <laughs> I jest 168 km. Tyle na dzisiaj.